Drodzy bracia i siostry, dziś zapraszam Was do wspólnej modlitwy o ochronę i błogosławieństwo dla naszych dzieci, rodziny oraz wszystkich bliskich nam osób. Ta modlitwa jest szczególnie potężna, dlatego zachęcam Was, abyście modlili się z całego serca, prosząc Maryję o pomoc i wsparcie. Modlitwa ma moc przynosić cuda, a dzisiaj będziemy się modlić o pełną ochronę, zdrowie i Boże błogosławieństwo. Proszę, abyście obejrzeli tę modlitwę do końca, aby wasze serca mogły być otwarte na Boże działanie w waszym życiu. Jeżeli ta modlitwa dotknęła waszego serca, zostawcie like i subskrypcję, aby ta wiadomość dotarła do tych, którzy jej potrzebują. Teraz zapraszam do wspólnej modlitwy. Ave Maria, pełna łaski, Pani nasza, która jesteś w niebie, my, Twoje dzieci, zwracamy się do Ciebie z pokornymi sercami, prosząc Cię o opiekę i ochronę dla naszych dzieci, naszych rodzin i naszych ukochanych rodziców. Ty, Matko Boża, zawsze gotowa do pomocy, przyjdź nam z pomocą w tej chwili, kiedy potrzebujemy Twojej opieki. W Twoje ręce powierzamy nasze życie, zdrowie, bezpieczeństwo i przyszłość. Matko, która rozumiesz serce matki, rozumiesz ból i troski o swoje dzieci, prosimy Cię, chroń nasze pociechy przed wszelkim złem. Bądź przy nich w każdej chwili ich życia, strzeż ich od niebezpieczeństw, daj im zdrowie, radość i siłę, by rosły w mądrości i łasce Bożej. Otwórz ich serca na miłość, dobroć i wiarę, aby zawsze podążały za Twoim przykładem i przykładem Twego Syna, Jezusa Chrystusa. Matko Boża, wstawiaj się za naszymi rodzinami, spraw, abyśmy zawsze byli jednością, pełną miłości, zrozumienia i pokoju. Chroń nas przed wszelkimi zagrożeniami, które mogą nas spotkać w codziennym życiu, zarówno fizycznymi, jak i duchowymi. Pomóż nam przezwyciężyć wszelkie trudności i nieporozumienia, byśmy żyli w harmonii i miłości, szanując siebie nawzajem i wzmacniając naszą wiarę. Z wielką pokorą prosimy Cię, Matko Najświętsza, o ochronę naszych rodziców, którzy są naszą opoką i przewodnikami w tym świecie. Błogosław ich w ich pracy, zdrowiu i w każdej chwili ich życia. Otocz ich opieką, aby zawsze czuli Twoją bliskość i pomoc. Prosimy Cię, abyś nieustannie towarzyszyła im na drodze życia, dając im mądrość, siłę i poczucie bezpieczeństwa. Mary Jo, nasza Matko, wstawiaj się za wszystkimi dziećmi, rodzinami i osobami, które potrzebują Twojej pomocy i błogosławieństwa. Przynieś pokój tam, gdzie panuje chaos, uzdrowienie tam, gdzie cierpienie, a nadzieję tam, gdzie jest zrozpaczony duch. Prosimy Cię, abyś każdego dnia była naszym światłem, które prowadzi nas przez ciemności życia. Dziękujemy Ci, Matko Boża, za Twoją opiekę i wstawiennictwo, które nas nigdy nie opuszcza. Ufamy, że z Twoją pomocą nasza rodzina i nasi bliscy będą bezpieczni i zawsze będą otoczeni Bożym błogosławieństwem.
Bądź zawsze przy nas i naszych dzieciach, chroniąc nas od wszelkiego zła. W Twoje ręce powierzamy nasze życie, prosząc o Twoją nieustającą pomoc i miłość. Ave Maria, Matko wszystkich błogosławieństw, dzisiaj przychodzę do Ciebie, pełna wiary i zaufania, aby prosić Cię o pomyślność naszego życia. Ty, która jesteś źródłem łaski i obfitości, błagam Cię, abyś wyciągnęła swoje miłosierne ramiona nad naszym domem i naszą rodziną. Niech Twoja ochrona otacza nas, prowadząc nas nie tylko w sferze duchowej, ale także w sprawach materialnych i finansowych naszego życia. O Maria, Boska Matko, Ty, która jesteś Królową Niebios, proszę Cię, abyś wstawiała się u swojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, aby obdarzył nas łaską obfitości. Niech Twoje miłosierdzie otoczy nas we wszystkich naszych przedsięwzięciach, a drzwi obfitości otworzą się przed nami. Niech praca naszych rąk będzie błogosławiona, niech nasze wysiłki będą mnożone, a my zawsze znajdziemy okazję do wzrostu i osiągnięcia tego, czego potrzebujemy, by żyć w pokoju i bezpieczeństwie. Matko Najświętsza, Ty, która rozumiesz znaczenie codziennego utrzymania, proszę Cię, abyś pobłogosławiła stół naszej rodziny. Niech nigdy nie zabraknie nam jedzenia, niech nasza spiżarnia zawsze będzie pełna, a my będziemy mogli dzielić się z innymi obfitością, którą nam dasz. Otwórz niebiosa i wylej na nas błogosławieństwa życia w obfitości, gdzie nie ma braku, ale radość z zaspokojenia naszych potrzeb i ich przewyższenia. Kochana Matko, błogosław każdego z nas darem mądrości, abyśmy umieli zarządzać dobrami, które Bóg nam powierza. Pomóż nam podejmować mądre decyzje i żyć odpowiedzialnie, zawsze szanując wartości uczciwości i miłości dla bliźnich. Niech nasze serca będą wdzięczne za wszystko, co mamy, uznając Twoją rękę w każdym błogosławieństwie, które otrzymujemy. Niech nasze serca będą hojnie otwarte na dzielenie się z potrzebującymi, ponieważ wiemy, że prawdziwa obfitość polega na służeniu bliźnim z miłością i współczuciem. Matko Mario, Ty, która jesteś gwiazdą poranną, prowadź nas ku prawdziwej pomyślności, tej, która nie mierzy się tylko bogactwami materialnymi, ale pokojem ducha, zdrowiem i obfitością miłości w naszym domu. Pamiętajmy zawsze, że obfitość pochodzi od Ciebie, przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, i że powinniśmy być wierni temu boskiemu źródłu, uznając, że każde błogosławieństwo jest darem z nieba. Niech nasz stół będzie pełen jedzenia, nasz dom pełen radości, a nasze serca napełnione wdzięcznością. Niech nigdy nie brakuje nam obfitości, bez zmartwień, ufni, że Bóg dostarczy wszystko, czego potrzebujemy. Niech obfitość, którą nam dajesz, Mario, będzie znakiem Twojej wiecznej dobroci, a każdy dzień niech będzie krokiem w kierunku realizacji naszych marzeń i zaspokojenia naszych potrzeb. Nasza Pani obfitości, módl się za nami, abyśmy mogli żyć pełnią życia, błogosławionego, gdzie wszystko, czego dotkniemy, będzie prosperować. Amen. Ave Maria, pełna łaski, Matko dobroci i ochrony, dzisiaj przychodzę do Ciebie z sercem pełnym zaufania i wiary.
Ty, która jesteś matką wszystkich dzieci Bożych, wstawiaj się za nami w tej chwili modlitwy, prosząc o błogosławieństwo Boże, aby pomyślność i obfitość płynęły w naszym życiu, w naszym domu, w naszej rodzinie. Matko, Ty, która znasz potrzeby każdego z nas, wiem, że widzisz nasze trudności i codzienne wyzwania. Z pokorą wołam o Twoją pomoc, aby nasze życie było dotknięte łaską pomyślności, abyśmy żyli w obfitości, nie bojąc się braku, nie cierpiąc z powodu niedostatku. Panie, Ty, który jesteś Bogiem obfitości, Ty, który nakarmiłeś tłumy na pustyni, wylej na nas pełnię swoich błogosławieństw. O Maria, Królowo Niebios, Ty, która od początku stworzenia zostałaś wybrana przez Boga na Matkę Zbawiciela, błogosław nasze życie finansowe i materialne. Niech praca naszych rąk będzie błogosławiona, niech możliwości się mnożą, niech drzwi otwierają się przed nami. Panie, niech wszystko, co robimy, będzie prosperować, niech nasze działania będą prowadzone przez Twoją mądrość, abyśmy mogli żyć z godnością, nie bojąc się trudności, które napotykamy na drodze. Kochana Matko, proszę Cię, abyś otoczyła nasz dom swoją ochroną. Niech dom każdego z nas będzie miejscem bezpiecznym i pełnym pomyślności, gdzie nigdy nie zabraknie jedzenia, gdzie miłość i harmonia będą panować. Niech nasze rodziny żyją w pokoju i obfitości, z błogosławieństwami Boga zawsze przed nami. Niech wszyscy członkowie naszej rodziny doświadczą Twojej łaski i ochrony we wszystkich dziedzinach życia. Mario, Matko wszystkich łask, proszę Cię, abyś wstawiała się za nami, aby Twoja boska opatrzność objawiała się każdego dnia. Niech nie zabraknie zasobów na naszym stole, niech utrzymanie nigdy nam nie brakuje, niech zawsze będziemy żyć tym, co niezbędne do fizycznego i emocjonalnego dobra naszej rodziny. Otwórz, Matko, drzwi obfitości, jak otworzyłaś niebiosa dla zbawienia ludzkości, i pozwól nam doświadczyć pełni boskich błogosławieństw we wszystkich dziedzinach naszego życia. Pani, Ty, która jesteś Matką Miłosierdzia, wiem, że wiele razy nasze trudności finansowe i materialne to wyzwania, ale ufam, że z Twoją pomocą wszystko będzie rozwiązane. Pamiętajmy, że prawdziwe bogactwo nie jest mierzone pieniędzmi ani materialnymi dobrami, ale pokojem w naszych sercach, zdrowiem, miłością naszej rodziny i mądrością, by radzić sobie z dobrami, które Bóg nam daje. Niech Twoja wstawiennictwo prowadzi nas do życia pełnej pomyślności, gdzie wszystkie potrzeby będą zaspokojone w sposób obfity, ale również niech będziemy umieli dzielić się z innymi, ofiarując to, co mamy, potrzebującym, z pokorą i wdzięcznością. Święta Matko, niech nasza praca, nasza dedykacja i nasz wysiłek zawsze będą błogosławione przez Ciebie, abyśmy mogli żyć życiem pełnym pomyślności, z uczciwością i godnością. Ave Maria, Matko wszystkich błogosławieństw, niech Twoja łaska przemieni nasze życie.
Niech żyjemy z pełnym stołem, ze zdrowiem i z sercami pełnymi szczęścia, widząc nasze dzieci dorastające w pokoju, widząc nasze rodziny zjednoczone i chronione, i widząc nasze drogi otwarte na nowe możliwości. Niech we wszystkim, co robimy, zawsze będziemy w zgodzie z Twoją wolą, szukając być narzędziami miłości i pomyślności. Niech Twoja ochrona otacza nas, Mario, a Twój płaszcz miłości obejmuje nas w każdej chwili. W pełni ufamy Twojej pomocy, ponieważ wiemy, że Twoje hojnie ręce nigdy nie pozwolą, aby pomyślność i pokój nam zabrakły. Módl się za nami, święta Matko Boża, abyśmy żyli w wierze, nadziei i obfitości, zawsze ufni w Twoje wstawiennictwo i boską moc, która sprawi, że nasze życie będzie pełne pomyślności. Amen. Drodzy bracia i siostry, proszę, abyście słuchali tej modlitwy przez kolejne 7 dni, ponieważ liczba 7 jest liczbą świętą, symbolizującą doskonałość i boską pełnię. Poświęcając te 7 dni na modlitwę, otwieramy się na błogosławieństwa i ochronę Bożą, pozwalając, aby łaska Boga obficie przepływała w naszym życiu. Nie ma pośpiechu, ponieważ prawdziwa zmiana zachodzi, gdy poświęcamy się z wiarą i wytrwałością. Zachęcam Was także do subskrybowania kanału Dźwięk Wiary, gdzie będziemy nadal dzielić się wiadomościami o wierze i nadziei dla wszystkich tych, którzy potrzebują sił w trudnych chwilach. Wasza subskrypcja jest bardzo ważna, aby ta wiadomość o pomyślności i ochronie dotarła do serc tych, którzy jej potrzebują. W tej chwili na ekranie pojawiają się dwie modlitwy. Wybierzcie jedną z nich, aby kontynuować tę modlitewną wspólnotę. Niech ta jedność serc pozwoli nam otrzymać łaskę Bożą i razem rozkwitać, w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny. Pamiętajcie, modlitwa ma moc, a kiedy modlimy się razem, stajemy się silniejsi, bardziej błogosławieni i bliżsi Bogu. Amen.